Już po raz dwunasty spotykamy się na Forum Wymiany Doświadczeń Pełnomocników Systemów Zarządzania Jakością w Przemyśle Motoryzacyjnym. W tym roku w pięknych okolicznościach przyrody w mieście Gdańsku. Forum to nie szkolenie. Podkreślamy to zawsze, każdego roku. I tu właśnie dajemy naszym klientom możliwość spotkać się zarówno z nami, jak również ze swoimi kolegami z branży motoryzacyjnej, właśnie po to, żeby wymienić się doświadczeniami z codziennej pracy w tym biznesie. To wiecie o tym, że my również mamy od I A T F-u polecenie audytowania w ciągu trzech lat wszystkich waszych klientów. Dzielimy sobie to. Wy musicie zrobić dokładnie tak samo. Podzielić sobie wszystkich klientów na te trzy lata i w ciągu trzech lat przeaudytować wszystkie specyficzne wymagania.
Nazywam się Michał Bartoszewicz, przyjechałem z firmy Open One. Na forum TÜV Rheinland jestem po raz siódmy z rzędu. Każdy, kto przyjedzie tutaj choć raz, wraca. Dlaczego? Jesteśmy jak jedna wielka rodzina, która stale się powiększa. Nie ma tutaj firm, które reklamują swoje usługi. Są audytorzy I A T F, którzy przychodzą i opowiadają o problemach, jak je rozwiązywać, jakie są wymagania, jak sobie z nimi radzić, a ta wiedza jest bezcenna i po ten właśnie konkret przyjeżdżam na forum.
Moje nazwisko René Linke z firmy Remok Polska w Mielcu. Jestem czwarty raz na forum. Słychać nowości na temat system zarządzania w przemysł automotive.
Witam serdecznie. Nazywam się Barbara Łaszewska i na co dzień jestem kierownikiem jakości w firmie Matex Legnica. Dlaczego konferencja z TÜV Rheinland? Dlatego, że pracownicy mają wspaniałe umiejętności przekazywania wiedzy praktycznej, technicznej i teorii.
Jako organizatorom zależy nam nie tylko na przekazywaniu wiedzy merytorycznej, ale również na stworzeniu atmosfery sprzyjającej integracji. Dzięki temu konferencja z roku na rok cieszy się coraz większą popularnością. W tym roku udało nam się zebrać grupę ponad stu osób.
Zachęcam wszystkich, świetna atmosfera, świetni ludzie i naprawdę same konkrety.